Pokój i dobro. Witam na kolejnym spotkaniu w ramach świadomego życia. Nasze spotkania przeradzają się w pewną katechezę, ale ufam, że taką mądrościową, taką, która ma dostosowanie do życia. Mówiliśmy o nastawieniu, mówiliśmy o pasji, a pasja prowadzi nas do charyzmy. Dzisiaj właśnie chcę podjąć ten temat, jak rozwijać w sobie charyzmę. Ale zanim podejmę ten temat, e, chciałbym pozdrowić. Dzisiaj pozdrawiam e, wszystkich zaangażowanych w dzieło Fundacji R S C. Fundacja Rodzina w Służbie Człowieka. Czyli pozdrawiam zarząd fundacji, pozdrawiam wszystkich pracowników, w szczególności Aleksandrę, która trzyma w ryzach całą fundację, wolontariuszy, którzy nam pomagają i wspierają w różnych dziełach edukacyjnych. Wspieram ambasadorów naszej fundacji, to ludzie, którzy o fundacji mówią, ale też i świadczą nie tylko dobrym słowem, ale zachętą do tego, żeby angażować się we fundację. Wszystkich beneficjentów fundacji, tych, którzy korzystają z dóbr, które fundacja wypracowuje. Myślimy przede wszystkim tutaj o dobrach duchowych i tych edukacyjnych. Fundacja Rodzina w Służbie Człowieka jest młodą rzeczywistością, powstała w dwa tysiące siedemnastym roku, yy, zainicjowana przez nasz klasztor i ma służyć budowaniu więzi małżeńskich. Ideą jest to, że przez więź małżeńską pogłębiamy rodzinę, umacniamy małżeństwo, umacniając małżeństwo, umacniamy rodzinę i nowa rodzina zmienia stereotypy środowiska. Chcemy w tej dziedzinie właśnie pracować. Pozdrawiam wszystkich, którzy są zaangażowani w to dzieło. Jak rozwijać charyzmę? Ale co to jest charyzma? John Maxwell w swojej książce dwadzieścia jeden cech skutecznego lidera pisze, że charyzma to zdolność przyciągania ludzi do siebie. Nie mylmy ją z charyzmatem. Charyzmat jest łaską daną przez Pana Boga danemu człowiekowi po to, by ten budował Kościół Święty. Charyzma jest zatem czymś wypracowanym przez człowieka. My często mamy takie myślenie, że trzeba się urodzić charyzmatycznym. Nie, nie. Charyzmat jest darem Bożym, otrzymujemy go jako łaskę, a charyzmę musimy wypracować w sobie.
Obie, czyli charyzma i charyzmat, mogą się spotkać w jednym człowieku. Myślę, że takim przykładem charyzmatycznego człowieka, który miał olbrzymią charyzmę, to jest postać świętego Franciszka z Asyżu. Jego wizerunek tutaj mam ze sobą. To jest obraz z naszego refektarza, czyli z jadalni zakonnej. Franciszek troszczył się o doskonałość ewangeliczną na samym początku już swojej drogi. Zachęcał innych do tego, by przyjmowali wiarę, ale też czynili pokutę. Był pokutnikiem z Asyżu. Tak go zaczęto nazywać na samym początku. Zachęcał do pokuty. Zachęcał siebie i innych. Ale też to, co jest piękne, niósł pokój. Wędrował i zapalał w sercach ludzi nadzieję. Dlatego jego przepowiadanie i życie przyciągało ku niemu innych. Najpierw przyszedł, najpierw przyszedł Bernard, potem Piotr, potem pięciu innych braci. Potem znalazł się kapłan Sylwester. I w końcu jeden z braci, Mateo, kiedy już powstała wspólnota, pyta go: Franciszku, dlaczego za tobą? Zadaje sobie to samo pytanie. Dlaczego za nim szli ludzie? Co było takim charakterystycznym dla niego? Jaką miał w sobie charyzmę, która pociągała innych? Myślę, że przede wszystkim Franciszek był wiarygodny. Co to znaczy? Wiarygodność to nie rzucanie słowa na wiatr. Mówisz i robisz to, co mówisz. Każdy z nas może być wiarygodny. Kiedy patrzę na jego życie, w tym pierwszym etapie szczególnie, ale potem i w życiu zakonnym, to widzę człowieka, który z pasją ukochał ubóstwo. Widzę człowieka, który dostrzegał w innych dobro, dał ludziom nadzieję. Dzielił się sobą tak, jak potrafił. Przyjmował, by dzielić z innymi to, co sam otrzymywał. Zauważ, ludzie najpierw przekonują się do osoby, potem do jego wizji. Najpierw jest osoba, potem jest wizja. Był wiarygodny w sobie samym, w swoim postępowaniu, w swojej mowie, w swoim zaangażowaniu. Ta, y, pojawia się tutaj kolejna jakość. Mianowicie Franciszek zaangażował się całym swoim sercem. Dlatego szli za nim, ponieważ całym sercem był zaangażowany w przepowiadanie, dawanie świadectwa o Jezusie Chrystusie. Sercem przyjął wiarę. Ktoś ładnie powiedział, że wiara mieszka w sercu. Bardzo mi się to podoba. Jeżeli masz w sobie wiarę, możesz czynić rzeczy nowe.
Swe myśli przechowywał w sercu. Znowu ktoś ładnie powiedział, serce jest magazynem pamięci. Zauważ, że to, co, się, co ciebie spotyka, nosisz w sercu, to znaczy pamiętasz. On przechowywał w sercu to, co Bóg czynił w nim. Kiedy medytował o krzyżu, o wcieleniu Chrystusa, o sposobie, w jaki ten dokonał odkupienia świata. W jego sercu płynęła kreatywność i z tego serca wypływała na zewnątrz. Myślę, że Franciszek właśnie poprzez swoje zaangażowanie całym sercem pociągał innych do siebie. I tym samym był człowiekiem, który płonął ogniem. Nie był stabilny. On płonął ogniem nowego życia. Inni patrzyli na niego, jak płonie i sami zaczęli płonąć tym samym ogniem. Dlatego szli za nim. Uważam, że ty możesz zrobić to samo. John Maxwell, na którego się dzisiaj powołuję, mówił, aby stać się osobą, która przyciąga do siebie innych, musisz kochać życie. Nie chodzi o to, żeby kochać przyjemność życia, ale życie samo w sobie. To, kim jesteś, to, gdzie jesteś, to, gdzie żyjesz. To yy, kochać życie, to kochać dawcę życia. Ło, to jest piękne. Dostrzegać w innych dobro, to jest druga rzeczywistość. Przecież my z natury jesteśmy dobrzy. Faktem jest, że wielu z nas potyka się o jakieś rzeczy, czynimy grzechy, popełniamy je, ale z natury jesteśmy dobrzy, więc zobaczmy dobro w drugim człowieku. Kiedy będziesz dostrzegać dobro w drugim człowieku, objawi się w tobie samym nowe spojrzenie. Obyś miał oczy Chrystusa, które patrzą na drugiego człowieka. Franciszek je miał. Dalej Maxwell mówi, że dać ludziom nadzieję. Zobacz, wszystko to, co odnajduje we Franciszku na te czasy, pokazuje nam Maxwell w swoim dążeniu. Jest uważany za człowieka, który uczy przywództwa, jednego z największych w świecie. Dochodzi do tego. Jest protestantem, więc na pewno nie wzorował się na świętym Franciszku. To my, katolicy, odkrywamy tą jedną i drugą rzeczywistość, ale tu nie chodzi o nawet aspekt religijny w tym momencie. Tu chodzi o coś innego. Dawać ludziom nadzieję może każdy, kto niesie w sobie pasję wiary, kto ma odpowiednie nastawienie, kto rozwija w sobie charyzmę. Dzielić się sobą w ten sposób, widząc drugiego człowieka i służąc drugiemu człowiekowi, dzieląc się tym, co masz. Popatrz, dodałbym do tego zbioru, o którym mówi John, jeszcze kilka rzeczy. Mianowicie zaangażować się całym sercem po to, by płonąć.
Kiedy będziesz płonął, inni będą do ciebie przychodzić, aby czerpać z twojego namaszczenia. I w ten sposób staniesz się tym, który będzie pociągał za sobą innych. Ludzie zobaczą w tobie charyzmę i pójdą za tobą. I twoje życie nabierze smaku, nie będziesz osamotniony, nie będziesz sam. Dobrze, ale uwierz, że jesteś kimś więcej niż tym, kim się stałeś. Żeby rozwijać w sobie charyzmę, trzeba widzieć siebie w swojej perspektywie jutra. Że ciebie Bóg obdarzył olbrzymim powołaniem, olbrzymim darem i chce, żebyś zrealizował Jego Boży plan wobec ciebie. Więc masz perspektywę jutra. Oczywiście moją perspektywą jutra jest Jezus Chrystus. Myślę, że i twoją też. A jeżeli nie, rozumiem to, być może oglądasz ten podcast nie będąc człowiekiem wierzącym w Jezusa Chrystusa, to odkryj swoją perspektywę jutra, własną. Myślę, że w drodze, którą będziesz kroczył, wcześniej czy później poznasz Mistrza z Nazaretu i być może go pokochasz. Chcę cię przed czymś przestrzec. Mianowicie nie popełniaj błędu, który ja popełniłem. Mianowicie nie stań się człowiekiem humorzastym. Wiesz, najlepiej to mogą potwierdzić moi bracia z klasztoru. Często staję się trudnym w relacjach. Niektórzy nawet podchodzą do mnie i mówią: ojcze, dlaczego się nie uśmiechasz? Dlaczego jesteś taki przygnębiony? To, co w tobie na, na zewnątrz, to, co w tobie jest wewnątrz, wychodzi na zewnątrz. Myślę, że to nie jest tak w pełni, ale mają dużo racji, mówiąc, że pod wpływem otoczenia, sytuacji, wydarzeń staję się humorzasty, zmieniam nastrój. I nie mam ciągle takiego uśmiechniętego jak teraz, ale jakieś przygnębienie, ciężar no, zaczyna mnie przytłaczać. Nie popełniaj tego błędu. Staram się z tego wyjść. Uczę się, czytam, słucham, postępuję w tym, ale to jeszcze nie jest to. To jeszcze jest kawał drogi przede mną. Ty też nie bądź taki. Do tego chciałbym dodać jeszcze kilka cech, które blokują charyzmę. Jakie to cechy? Kiedy troszeczkę na ten temat poczytałem, uświadomiłem sobie, że jest ich naprawdę dużo, ale wymienię to tylko najważniejsze. Pierwsze, hipokryzja. Proszę cię, nie bądź hipokrytą.
Po drugie, pycha. Jeżeli ogarnie cię pycha, to będziesz widział tylko z perspektywy własnego pępka drugiego człowieka. Zaczniesz traktować drugiego człowieka jak nawóz dla własnych interesów. Nie jest to dobra droga. Po trzecie, niepewność. Człowiek, który ma charyzmę, jest zdecydowany. On ciągnie za sobą w odpowiednią, odpowiednim kierunku, ponieważ ma wizję, którą ma zrealizować i chce ją zrealizować. Ma cel, który sobie stawia przed oczyma i idzie w tą drogę, aby osiągnąć ten cel. Po czwarte, nie bądź imitacją. Wiesz, zauważyłem, że łatwiej nam jest dostosować się do kogoś drugiego. Ubrać się w płaszcz drugiego, a jak nie możemy nosić jego płaszcza, to przynajmniej go naśladować. Mówię o świętym Franciszku z Asyżu nie po to, żeby go naśladować, tylko żeby ci pokazać człowieka wielkiej charyzmy, który odnalazł swoją drogę do Boga. Ty możesz odnaleźć swoją drogę, będzie to niepowtarzalna droga. Nie imituj kogoś drugiego. Dalej, perfekcjonizm. Człowiek ogarnięty perfekcjonizmem y, zwraca uwagę na szczegóły, chce mieć wszystko dopieszczone. Często kosztem niszczenia relacji braterskich, przyjacielskich, koleżeńskich. Nie rób tego. Skąpstwo uczuciowe. Zobacz, że charyzma niesie w sobie bardzo dużą dozę emocji i uczuć. Bo człowiek, który płonie, który jest zaangażowany całym swoim sercem, jest wypełniony duchem życia, jest emocjonalnie bardzo mocno podkręcony. Niekoniecznie to musi być na zewnątrz yy, pokazane jako ktoś, kto biega, skacze i działa w ten czy inny sposób. Nie. On może płonąć, ten ogień będzie na jego twarzy, w jego gestach, w jego mimice. To będzie wszystko w nim. I dlatego skąpstwo uczuciowe sprawia, że ty się zamykasz w sobie, izolujesz się. A pamiętaj, izolacja jest złem pierwotnym. Ona nigdy nie będzie prowadzić do jedności, do wolności, do życia w duchu. O nie. Kolejną cechą jest rezygnacja. Bardzo łatwo nam przychodzi z czegoś rezygnować wtedy, kiedy pojawiają się jakieś problemy. Właśnie kiedy chcesz rozwijać swoją charyzmę, to nie rezygnuj. Zawsze jest za wcześnie, żeby zrezygnować. Mów sobie, jest jeszcze za wcześnie. Muszę osiągnąć cel. Chcę za sobą pociągnąć innych. Ja mam jako zakonnik pewną perspektywę. Moją perspektywą jest to, żeby służyć Królestwu Bożemu, żeby inni mogli tam się znaleźć. Ale wiem, że nie mogę tam iść sam. Chcę za sobą pociągnąć innych. Dlatego też spotykam się z Tobą w taki właśnie sposób i o tym Ci mówię. Dalej, kolejna cecha, smutek. Kiedy pojawia się smutek, to człowiek zaczyna być po jakimś czasie zniechęcony. Bo smutek rzuca na człowieka cień. Nie chodź w cieniu smutku. Kiedy będziesz chodzić w cieniu smutku, zobaczysz, że to, co jest słodkie, stanie się szybko kwaśne. A ty masz, jako człowiek rozwijający swoją charyzmę, ciągle odnajdywać smak swojego życia, odnajdywać sens tego życia, pociągnąć za sobą innych, aby również to samo odkryli, smakować życie, smakować to, co ono niesie, bo masz misję do spełnienia. O misji też sobie za, na następnych odcinkach naszych spotkań powiemy. Nieustanne analizowanie to kolejna cecha, która mo- może nas zatrzymać w rozwoju naszej charyzmy. Jeżeli cały czas będziesz analizować, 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 poddawać, mierzyć, staniesz się takim empirystą, możesz wpaść w pułapkę e, takiego działania, e, które doprowadzi cię, że nie znajdziesz w sobie siły i mocy do życia charyzmą, bo ciągle będziesz na etapie analizy plusów i minusów. Myślę, że człowiek ogarnięty charyzmą to jest taki szaleniec Boży. Franciszek był szaleńcem Bożym, niektórzy o nim nawet tak mówili. Przeczytałem niedawno książkę Merlina Carothersa. Napisał w niej takie zdanie, które mnie bardzo mocno dotknęło. Napisał tak. Ludzie o letnich sercach wydzielają zapach strachu. Człowiek, który ma charyzmę, eminuje na zewnątrz, emanuje na zewnątrz odwagą. I myślę, że to jest ta cecha, która pociąga innych. Był odważny, żeby zrobić coś nowego. Była odważna, żeby zmienić skostniałe struktury. Zauważ, nie czekaj, aż czyjaś wiara ci pomoże. Korzystaj z tej, którą już masz.
Na pewno odnajdziesz moc i odwagę, żeby stać się człowiekiem charyzmatycznym. Musimy być przeźroczyści przezroczystością Chrystusa, jako ludzie wierzący, ale też przeźroczyści czystością intencji, która nami, którą, które nami kierują. To jest ważne. Kardynał Robert Sarah w swojej książce Bóg albo nic mówi takie zdanie. Świętość jest najszczytniejszą manifestacją zdolności do miłowania. Zacząłem medytować to zdanie. Świętość jest najszczytniejszą manifestacją zdolności do miłowania. Co to oznacza? Ten, który rozwija w sobie charyzmę, manifestuje światu, że nie jest wytworem okoliczności, lecz prowadzi świadome życie. Tak, rodzi się życie pełną piersią. Ła! Warte tego, by je przeżyć z innymi i dla innych. Dlatego w naszym klasztorze powołaliśmy do życia w dwa tysiące siedemnastym roku Fundację R S C. Fundację, która zajmuje się nie tylko promocją więzi małżeńskich, ale służy rodzinie. Rodzina w służbie człowieka, po to, aby ten odnalazł swoje, swoją drogę, aby zasmakował świadomego życia. Czy to nie wspaniałe? Możesz dołączyć do nas, ale również możesz sam zainicjować drogę, która pozwoli innym pójść za tobą, bo zobaczą to coś w tobie, co masz, a co być może zasypywałeś do tej pory swoimi lękami, obawami, nieumiejętnością poradzenia sobie z tą wielkością, która rodzi się w tobie. Pamiętaj, myśl o przyszłości, lecz działaj w dniu dzisiejszym. Pamiętaj, masz umysł świętego i przejmij stery swojego życia. Idź, bądź człowiekiem wielkiej charyzmy, który pociągnie za sobą innych, aby odnowić oblicze tej ziemi, czego Ci z całego serca życzę i o co się modlę dla Ciebie. Amen. Niech się tak stanie.